Moi drodzy, to jest dopiero skandal, szanowni państwo. W ubiegłym tygodniu informowałem was o tym, że prezydent Karol Nawrocki zawetował reformę Ministerstwa Edukacji, minister Barbary Nowackiej dotyczącą reformy oświaty. Zawetował, jak tłumaczył pan prezydent Karol Nawrocki, po licznych konsultacjach ze środowiskami nauczycieli, ekspertami, którzy stwierdzili, że ta reforma to jest jeden wielki chaos, jest niedopracowana i nieprzemyślana. Ale jak widać w tym rządzie obecna ekipa rządząca ma taki sposób na pana prezydenta, że oni generalnie to będą robić tak. Jak nam Karol Nawrocki coś zawetuje, no to my będziemy omijać prawo albo będziemy rządzić rozporządzeniami. No i co? Nowość, że wychodzi na konferencję prasową minister Barbara Nowacka w towarzystwie swojej zastępczyni, wiceminister Katarzyny Lubnauer. No i ogłaszają, że ha! Ten wetomat to tam se nam może wetować. My mamy pomysł, jak ominąć weto prezydenta i będziemy realizować reformę, jak to ona mówi, zgodną z prawem przyjętą przez Sejm, Senat, a że prezydent nam to zawetował, to małe ma znaczenie. No i generalnie zobaczcie, w jakim my żyjemy państwie, szanowni drodzy widzowie, że no to po co była robiona ta ustawa? Po co traciliście na to czas, pieniądze? Po co, skoro i tak nie chcecie według tej ustawy rządzić? Przecież są rzeczy w Ministerstwie Edukacji, w szkolnictwie, w edukacji, które są prawem i działają na zasadzie prawa, więc trzeba rządzić ustawami. Jak nie ma ustawy, nie można rządzić rozporządzeniami. I to jest jeden aspekt tego, że cała ta sprawa jest po prostu skandaliczna, czyli omijanie prawa, omijanie weta prezydenta za pomocą rozporządzeń albo takich jakichś naszych pomysłów na to, jak ominąć to weto. Druga rzecz to jest cała formuła tej konferencji prasowej, którą ja zobaczyłem. Akurat ja sobie to pooglądałem na antenie telewizji Republika. Moi drodzy, no przecież wychodzą dwie kobiety, dwie panie polityk, dwie panie minister, tak? No minister i wiceminister. I drwią, kpią z prezydenta. Znaczy na zasadzie, a to jest wetomat, psy szczekają, karawana jedzie dalej, my se tam robimy swoje, on to se tam może siedzieć, może se wetować, my go mamy generalnie głęboko w nosie, żeby nie powiedzieć gdzie indziej one go jeszcze mają, prawda? No przecież to jest niepoważne. Znaczy tak nie może wyglądać proces tworzenia prawa w Polsce, tak nie może wyglądać polska debata publiczna. Po to jest to weto prezydenta, żeby prezydent, jeżeli mu się jakaś ustawa nie podoba, żeby wetował. Po to jest. W Konstytucji jasno jest zapisane, jakie są prawa i obowiązki prezydenta, jakie są prerogatywy i jest tam wpisane weto. Mało tego, w Konstytucji jest wpisane to, że władzę w państwie sprawują i rząd, i prezydent.
Koniec, kropka. Rząd i prezydent. To są te dwa człony. Nie po to zostaje się prezydentem, nie po to się zdobywa 10,5 milionów głosów, tak jak to zdobył prezydent Karol Nawrocki, żeby co, siedzieć sobie biernie, nic nie robić, być takim drugim Komorowskim. Komorowski to był taki prezydent, jak skończył po jednej kadencji, go już nie było. Nic, to generalnie prawie wszystko tej Platformie podpisywał i no. A jak Platforma miała problem, to było, że wy macie problem, ja nie mam, ja to jestem prezydentem, ja pilnuję żyrandola. Właśnie, zobaczcie, bo to tak jeszcze wtedy było. Jak nic nie robił, to pilnował żyrandola. Jak teraz wetuje, czyta każdą ustawę, sprawdza bardzo dokładnie, jakie jest prawo, to jest wetomat. Natomiast nie jest ważne to, co myślą o Karolu Nawrockim politycy Koalicji Obywatelskiej, bo generalnie wiadomo, że oni będą o nim myśleć źle, albo nawet jak im się będzie coś podobało, to będą mówić, że im się nic nie podoba. Najważniejsze jest to, jak prezydenta Karola Nawrockiego oceniają Polacy, a ci oceniają go na razie bardzo dobrze. Karol Nawrocki jest liderem rankingów zaufania, no i oby dalej tak było. Są ryzyka związane oczywiście z działaniem prezydenta. Pozwólcie tylko, że się napiję kawki. Mam trochę mi zasło w gardle ostatnio. Biegaliśmy z Borysem bardzo dużo i łapałem ostre, bardzo zimne, mroźne powietrze i coś sobie podrażniłem w gardle. Generalnie jest taka próba obniżenia zaufania, poparcia dla pana prezydenta Karola Nawrockiego poprzez to, że oni będą ponownie te same projekty mu wrzucać i ponownie, i ponownie, i ponownie i kto się tutaj zmęczy, tak? Walka jest oczywiście o opinię publiczną. Kto się zmęczy i kogo jako tego gorszego zacznie postrzegać opinia publiczna. Czy ten rząd, który składa te same bezsensowne projekty zdaniem prezydenta, czy prezydenta, który wetuje i przypuszczam, że będzie dalej wetował, bo to nie jest koniec. To nie jest koniec. Ja dostrzegam w tej pracy prezydenta naprawdę wiele pozytywów. No przede wszystkim ludzie zaczęli interesować się prawem i ustawami. I to jest bardzo ważne, bo bardzo często z Sejmu wychodziły do tej pory buble. Ja też się trochę dziwię, co robił przez ostatnie lata swojej prezydentury, ten czas po zmianie władzy, prezydent Andrzej Duda, bo on niemal wszystko podpisywał. No to też jest takie dziwne, czyli Andrzej Duda podpisywał wszystko, chciał mieć spokój, tak to można czytać, a Karol Nawrocki dostrzega, że ta władza robi bardzo złe ustawy. Coś tu jest nie tak, coś tutaj jak dla mnie nie gra, moi drodzy. Będziemy to oczywiście obserwować dalej.
Pani Barbara Nowacka już pewną rzecz przegrała. Tak, to przegrała walkę o to, czy to dobrze, że są zadania domowe zlikwidowane, czy nie. Okazało się, że się myliła. Zobaczcie, że okazało się, że się myliła. Uderzała bardzo mocno w profesora Wojciecha Roszkowskiego i jego podręcznik do hitu. Okazało się, że nie mieli racji. Sąd przyznał rację Roszkowskiemu. Także naprawdę tutaj jest wiele takich spraw, które Nowacka zawaliła. Ministerstwo nie działa zbyt dobrze i, przepraszam bardzo, prezydent ma zaufać jej w tym, co ona robi. Ja bym nie zaufał. Kochani, mamy 22 dzień grudnia dzisiaj. Jak u was z pogodą? Dajcie znać, bo u mnie dzisiaj pochmurno, także zanoszą się pochmurne święta. Żeby były zdrowe święta. Jak mi to nie przejdzie, to ja tutaj będę niezadowolony, ale liczę, że mi przejdzie. Właśnie jestem poddawany różnym domowym terapiom. Dajcie znać, jak u was też przygotowania. Uwielbiam czytać o waszych planach. To też jest coś, co ja bardzo lubię. Czy spędzacie święta w domu, czy z rodzinami, czy coś dobrego ugotowaliście. Jakie macie plany sylwestrowe, to też, albo że o tych planach sylwestrowych to jeszcze pogadamy. Powiem wam, że bardzo mi się spodobała ta inicjatywa postawienia szopki bożonarodzeniowej przed Pałacem Prezydenckim. Super. Super, super, naprawdę świetna sprawa. To jest miejsce do tego, żeby pokazać, jaka jest nasza tradycja, jakie są nasze korzenie, bo te korzenie są chrześcijańskie i powinniśmy to pielęgnować z całych sił najmocniej, jak tylko możemy. I Karol Nawrocki to realizuje. I Karol Nawrocki pokazał, że na razie nie zawodzi. Ja może go trochę za mocno chwalę, ale też jakoś emocjonalnie jestem związany z tą prezydenturą po tym wszystkim, co my tutaj na naszych kanałach przecież przeszliśmy w trakcie kampanii prezydenckiej. Kto był w tą słynną noc wyborczą do 4 rano, pilnował wyników razem z nami. Ten wie, że teraz nie tylko się ma wielkie oczekiwania, ale też pewien sentyment związany z tym zwycięstwem i cieszę się tym bardziej, że tutaj prezydent nie zawodzi. Do zobaczyska. Dobrego poniedziałku. Hej!